Witam serdecznie. Niedzielny poranek, godzina 5. Przyszliśmy sobie na poranne łowy. Mamy zarzucony zestaw bolonka, 8 metrów grunt. Na razie na kukurydzę, potem zmienię ewentualnie na białego robaka. I dodatkowo drgająca szczytówka. Trzeba trochę naciągnąć, ale to proszę. Bodzix. <laughs> Nasz pomost. Kaczorki w tle. Kwiaty. Zapowiada się piękny dzień. Rzut na jezioro. W oddali wędkarz. Pewnie na żywca coś łapie. Tak wygląda poranek z jeziorem Wulpińskim. Pięknie. Cisza, spokój. Zaraz Bogdan się wzruszy. Bogdan, co tam? Zobacz, tam, zobacz, tam. Co to? O, już. Co to tam? Kaczka? Co tam? Łowny. Bogdan łowny jest. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.